Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom, dom Twój pochłonie mnie. Odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie. Dobrze wiedzieć, że Ewangelia Świętego Jana była spisana około 80-90 roku po Chrystusie, czyli można powiedzieć jakieś 50 lat po śmierci Pana Jezusa, śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Święty Jan pisał Ewangelię już z takiej pozycji mniej relacjonował, jakie były fakty, ale bardziej interesowało go to znaczenie duchowe. Stąd też nigdzie tego nie spotykamy właśnie u innych ewangelistów. To stwierdzenie, on zaś mówił o świątyni ciała swego. 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni.
Można powiedzieć, że święty Jan chce nas wprowadzić na wyższy stopień patrzenia na Pana Jezusa. Bo jeśli będziemy patrzeć tylko i wyłącznie na przykład, tak jak święty Paweł mówi, na znak krzyża, no to wiadomo, że ten znak, jak wiele innych znaków na ziemi. Jeśli będziemy szukać jakiejś mądrości poza krzyżem, tak mówi święty Paweł, no to wiadomo, że krzyż będzie głupstwem. I teraz każdy człowiek, który podchodzi do osoby Jezusa Chrystusa, albo wejdzie w tę głębię spotkania z Panem Jezusem, albo będzie patrzył na wszystko od strony zewnętrznej. Mało tego, swoje życie duchowe będzie utożsamiał tylko i wyłącznie na przykład z praktykami religijnymi, które generalnie są dobre, ale jeśli te praktyki nie mają głębi, to na przykład przyjście na drogę krzyżową tylko dlatego, żeby ją zaliczyć, no bo Wielki Post, wiemy, że to coś już jest nie tak. Więc dlatego też Wielki Post, także i tegoroczny, jest zawsze zaproszeniem do tego, żeby zobaczyć coś o wiele głębszego w naszej relacji z Panem Jezusem. Ja w to bardzo wierzę, że każdy człowiek z każdym rokiem, jeśli tylko chce, jeśli ma taką dobrą wolę, żeby wejść w głębię spotkania z Panem Jezusem, to Pan Jezus powoli, systematycznie prowadzi tego człowieka. Ale tak jak powiedziałem, bardzo jest potrzebna moja wolna wola. Jest bardzo potrzebna, żebym ja to zrobił w wolności. Mnie do tego nie może zmusić ktoś. Bo jeżeli mnie ktoś zmusi, no to wykonam praktykę. Ale czy to będzie ta głębia spotkania z Panem Jezusem? Bo przecież o to chodzi w nam naszej wierze. Wiara to jest osobista relacja z Panem Jezusem. I Wielki Post jest przypomnieniem, że w tej wierze jest pewien trud. Trud, który jest związany z krzyżem Pana Jezusa. Trud, który dla ludzi patrzących z zewnątrz na Kościół i na naszą wiarę zawsze będzie głupotą. I nie dziwcie się, że wielu z waszych może znajomych, może ludzi z tego samego biura mówią tak, a nie inaczej o krzyżu, tak czy inaczej mówią o Panu Jezusie, o wierze. Dlaczego? No właśnie dlatego, że dla nich to jest głupstwo. I święty Paweł mówi, no tak jakby nam przypomniał, no 2000 lat temu dokładnie to samo mówili. Czy to coś się zmieniło w poglądach niektórych ludzi? Otóż wygląda na to, że nie. A zatem, czy mamy zrezygnować z tego, żeby jednak głosić mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa? Czy mamy jednak mówić to współczesnemu światu, współczesnemu człowiekowi, komuś, kto jest najbliższy?
Skoro on przychodzi ze szkoły, na przykład dzieciak przychodzi ze szkoły i mówi tak potworne rzeczy na temat wiary, na temat Pana Jezusa, że człowiek zastanawia się, co się dzieje. Tylko proszę pamiętać o tym, że jeżeli jest jakiś konkretny system, nie chcę mówić i szerzyć jakiejś teorii spiskowej, bo tutaj nie chodzi o teorie spiskowe. Chodzi o to i myślę, że mamy tego świadomość, że jest wielu ludzi takich, którzy z miłą chęcią wprowadzą całkowity relatywizm moralny. I mimo że 140 lat temu Adam Asnyk pisał: nie depczcie przeszłości ołtarzy, to w tej chwili jest wielu ludzi takich w Polsce także, którzy zrobią wszystko, żeby podeptać przeszłości ołtarze. A dlaczego tego nie robić? No właśnie, dlaczego tego nie robić? Jeśli będziemy myśleć i mieć jakąś motywację tylko taką, powiedzmy sobie, patriotyczną, nie znam się na tym. Natomiast jeżeli ta motywacja do zachowania przeszłości ołtarzy będzie religijna, to znaczy, że są pewne rzeczy święte, to znaczy, że warto iść za tymi rzeczami świętymi. I myślę, że takimi rzeczami świętymi jest 10 słów, które usłyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia. Przypomnę, że to by Pan Bóg najpierw zawiera z nimi przymierze na Synaju. Pamiętajmy o tym, że to są ludzie, którzy w wielu wypadkach jeszcze pamiętają niewolę. Mało tego, oni jeszcze wspominają tę niewolę bardzo dobrze. Już zapomnieli o tym, co musieli wykonać w tej niewoli. Nagle okazało się, że ten czosnek i cebula, tak jak oni tam mówili, jeszcze im smakował, mimo że była niewola. I teraz Bóg mówi, daję wam teraz przykazania po to, żebyście byli całkowicie wolnymi. A o tym, że człowiek, który nie zachowuje przykazań, jest niewolnikiem, to proszę sobie przypomnieć wszystkich tych, którzy są opanowani przez hazard, którzy są opanowani przez narkotyki, przez jakiekolwiek inne grzechy. To jest najlepszy dowód na to, że jeżeli człowiek nie będzie zachowywał przykazań Bożych, to prędzej czy później wejdzie w niewolę. A Panu Bogu chodzi cały czas o to, żebyśmy byli ludźmi wolnymi. Wolnymi, szczęśliwymi, dlatego że wtedy będziemy mogli dotrzeć do tego, co jest źródłem wolności, czyli do Boga, który jest samą miłością. Powtarzam to, co mówiliśmy przy okazji Abrahama i jego ofiary, ale musimy to zrozumieć, bo jeżeli tego nie zrozumiemy i będziemy odbierać przykazania Boże jako, tak jak powiedziałem, zemsta albo jakieś takie No Pan Bóg chce, żeby, jak to niektórzy mówią, sam nie może, to jeszcze komuś zabroni. Otóż pamiętajmy, że to nie są te wymiary życia duchowego. Jeśli będziemy patrzeć na przykazania Boże właśnie w tym wymiarze zewnętrznym, to to, o czym powiedziałem na samym początku, będzie nas dotykało. Czyli od strony zewnętrznej będzie wszystko super, tylko że w duszy będzie wielki bałagan. Dzisiaj pierwsza niedziela miesiąca. I myślę, że tak naprawdę powinniśmy wszyscy uklęknąć przed Panem Jezusem, z pokorą odmówić 10 przykazań Bożych, po prostu przypomnieć sobie, że to wszystko jest po to, że Bóg nas kocha, a nie po to, żeby stawiać nam jeszcze jakieś wymagania, nie wiadomo jakie. Te wymagania są takie, które człowiek może wypełnić, dlatego że Bóg zna serce człowieka i wie doskonale, że te 10 przykazań Bożych w sposób spokojny, przy pomocy łaski Pana Boga, człowiek może wypełnić. I proszę mi nie tłumaczyć i nie wmawiać przypadkiem, czasami przy rozmowach duszpasterskich, także i w kolędzie, przy kolędzie są takie rozmowy, że ktoś mówi, że się nie da. Jeśli człowiek nie chce słuchać Pana Boga, zacznie słuchać siebie, a sobie to wiecie doskonale, że wszystko wytłumaczy. Więc lepiej posłuchać Pana Boga, aniżeli kogokolwiek innego. To już tak tylko na marginesie. Ostatnio prowadziłem też katechezę do rodziców dzieci pierwszokomunijnych i zadałem takie bardzo proste pytanie. Co by było w wielu małżeństwach, gdyby małżeństwa od początku przyjęcia sakramentu małżeństwa odmawiali codziennie 10 przykazań Bożych? Ja jestem, przepraszam, z prostego domu, myśmy po prostu tak odmawiali. I tak sobie pomyślałem, że wiele razy, i to z tym się podzieliłem, że wiele małżeństw zostałoby zachowanych właśnie dlatego, że mama i tata, mąż i żona przypomnieliby sobie o 10 przykazaniach Bożych. A też zadałem pytanie, a kto z was ostatnio odmawiał 10 przykazań Bożych? To mogę tylko powiedzieć, że lasu rąk nie było. Więc dlatego też pamiętajmy i dobrze by było, gdybyśmy sobie przypomnieli, zwłaszcza wtedy, kiedy będziemy mieli wątpliwość, czy tak postąpić, czy inaczej. Odmówmy 10 przykazań Bożych, a jeśli zapomnieliśmy, to nawet w smartfonie, mam nadzieję, są.